Witam. Dzisiaj wysoko, wysoko w górach. Takie kurde szczyty. Masakra. No i w wąwoziku leży jakiś zrzucik. Duży, nieduży. Gruby to nie jest, ale na pewno fajny. Och! Musimy się cofnąć, tak nie pójdziemy. Zaraz, zaraz tutaj. No tam leży. Przejdźmy może tędy, chodź. Tutaj. No tutaj widać byczki. Jakieś się kręciły, nie za grube. Chodź. A, fajny kolor, mi się podoba. Zrzucik. No, czujesz? No, szukaj. A, fajna tyczka. Ile tu leży? Odsłonisz nam? No, cofnij. O, już o, drugiego byś szukała. Jakiś myłkus. Co my tu mamy? O, takie kurde dobre dwa kilo kawał tyki powiem. Troszkę leży. No ósmak. Korona piękna. Ani nadoczniaka, ani opieraka. Fajny. Cienki, ale nabity. Nie styka. Się udało. Fajne. Super.